Czy zastanawialiście się kiedyś, co moglibyśmy zobaczyć wewnątrz naszej planety, gdyby przeciąć ją na pół? Albo na przykład przeciąć wulkan czy całe planety Układu Słonecznego? Jeśli przeciąć nasz Księżyc, najprawdopodobniej okazałby się pusty, bo nie ma on jądra. Mimo to jest dla nas najważniejszym obiektem kosmicznym, odpowiada za przypływy i odpływy. A co by się stało, gdyby przeciąć Słońce? W jego wnętrzu zachodzą reakcje termojądrowe, bo temperatura sięga tam aż piętnastu milionów stopni. Najciekawiej byłoby z największą planetą Układu Słonecznego, Jowiszem. Po przecięciu uwolniłoby się ogromne ilości gazu, bo Jowisz to gazowy gigant. Z kolei Merkury, gdzie temperatura w dzień sięga czterystu trzydziestu stopni, a w nocy spada do minus stu siedemdziesięciu, ma bardzo gorące i jasne jądro, które mogłoby wręcz oślepiać. A co by było, gdyby przeciąć najbardziej niezwykłą planetę Układu Słonecznego, Setenę? W jego wnętrzu znajdziemy jądro złożone z kamieni i diamentów. O tym, co by się stało, gdyby przeciąć czarną dziurę, opowiadamy na naszym kanale Telegram, link w profilu.